Witajcie w Minucie z IT. Jest wtorek, 14 sierpnia. Barnes & Noble obniża ceny 7-calowego Nook Color i Nook Tablet. Jest to reakcja na ich największych rynkowych konkurentów, czyli Amazon Kindle Fire oraz nowego 7-calowego Google Nexus 7. Nook Color jest teraz dostępny za $150, a Nook Tablet w cenie $180 za wersję 8 GB i $200 za 16 GB. Rynek małych tabletów się powiększa, a nas, zwykłych użytkowników, to bardzo cieszy, zwłaszcza kiedy obniżane są ich ceny. Już niedługo koniec wakacji i powoli ruszają akcje Powrót do szkoły. Możemy zatem kupić laptopy dla uczniów lub studentów ze zniżkami. Najbardziej sprawdzą się mobilne urządzenia, lekkie i cienkie. Najbardziej polecanymi są Acer Aspire Timeline Ultra M5, MacBook Air, Asus ZenBook Prime czy Dell XPS 14. Warto sprawdzić i zaopatrzyć się w dobry sprzęt, który pomoże nam w poszerzaniu naszej wiedzy. Flagowy model telefonu Samsunga Galaxy S3 w ciągu miesiąca ma być dostępny także w kolorze czarnym. Jeśli ktoś jest zainteresowany tym modelem, ale nie odpowiadał mu obecne do tej pory wersje kolorystyczne, być może teraz się skusi. To już wszystko na dziś i jest to niestety ostatnia minuta z IT w tym tygodniu, ale wracamy już w poniedziałek, więc do zobaczenia.